Odcinek programu w telegraficznym skrócie został zrealizowany dzięki wsparciu patronów. Dziś będzie o paranoi związanej z Sylwestrem Marzeń, o obłędzie Janusza Kowalskiego, o bohaterstwie Tomasza Kammela, o bezczelności Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Będzie nawet o tym, kim naprawdę był Jerzy Urban. O tym między innymi powiemy dziś w telegraficznym skrócie, w skrócie WTS, czwartek, 5 stycznia 2023 roku. Maciej Orłoś, zaczynamy. Na podstawie tego, co czytałem i słyszałem, odtworzę Wam moją wersję wypadków dotyczących Sylwestra Marzeń TVP. Po tym, jak Mel C się wycofała, telewizja w ostatniej chwili rzutem na taśmę zabukowała zespół Black Eyed Peas. Chłopaki siedziały sobie gdzieś tam w Ameryce, na przykład przy piwku w jakimś barze, a tu nagle dzwoni agent z propozycją, żeby pojechać na koncert do Polski za $1 000 000. Co wy na to? What do you think? No cóż, planów zawodowych na Sylwestra nie było, więc idealnie. Lepiej mieć milion niż nie mieć, zwłaszcza że jest akcja, podróż, coś się dzieje, a pracy nie za dużo, kilka piosenek. Pełen luz. Więc polecieli do Polski zadowoleni. Przed koncertem w Zakopanem, może podczas prób, a może już w drodze, do panów dotarło, że cholera coś tu śmierdzi, żeby jakiejś wtopy wizerunkowej nie było. Zobaczyli oświadczenie Mel C, poczytali o rządzących w Polsce oraz o samej TVP, zwłaszcza w kontekście braku tolerancji dla osób LGBT. No i ząg, czerwona lampka, szybkie sprawdzenie kontraktu i decyzja. Jedyny ratunek przed wpadką wizerunkową to zrobić zadymę. Jaką zadymę? Najlepiej ostentacyjnie poprzeć LGBT, wychodząc w tęczowych opaskach. Kiedy telewizja dowiedziała się o tych planach, a dowiedziała się, jeśli dobrze rozumiem, tuż przed występem Black Eyed Peas, wpadła w panikę, no bo jak to? Promocja LGBT na Sylwestrze Marzeń na antenie TVP? Sytuacja dramatyczna.
Co wy mi tu pierdolicie?
Na szczęście prezes telewizji, pan Matyszkowicz, podjął jedyną słuszną decyzję. Zgoda, ale zespół ma powiedzieć coś dobrego o Polsce. A potem, to już można było zobaczyć na antenie TVP2, wyszli w tęczowych opaskach. Nie wiem, czy ze sceny powiedzieli coś dobrego o Polsce, bo koncertu nie oglądałem. Natomiast na pewno w socialach się wypowiadali, że Polska to awesome country. Jednocześnie zaznaczając, że oni są Black Eyed Peas, ale nie Black Eyed Peace. Potem odbyła się tak zwana burza, nie lubię tego słowa, ale nie mam pod ręką innego. Burza w social mediach, a zwłaszcza na Twitterze, gdzie prawicowcy, głównie z Solidarnej Polski, rzucili się na prawicowców z PiSu za skandaliczne promowanie lewackiej propagandy. Ci związani z PiS-em, na przykład posłanka Joanna Lichocka, grzecznie tłumaczyli, że czasem warto wyluzować. Na przykład w Sylwestra. Natomiast jeśli chodzi o ataki, to wszystkich przebił jednak poseł, wiceminister rolnictwa Janusz Kowalski, który wystosował pismo do samego premiera Morawieckiego. Cytuję.
Akceptacja lewicowej linii obecnych władz TVP, które z premedytacją zakontraktowały gwiazdeczkę z USA do promocji tęczowej opresyjnej agendy całkowicie sprzecznej z linią aksjologiczną prawicy, doprowadzi do eksplozji takich manifestacji. Media publiczne muszą chronić Polaków przed groźną ideologią, a nie pod płaszczykiem infantylnej tolerancji pozwalać na afirmację opresyjnej ideologii LGBT, której aktywiści chcą katolików zamykać w więzieniach, a społeczeństwo zmusić do zgody na adopcję dzieci przez homopary. Ja bym powiedział inaczej. Nie, że media publiczne muszą chronić Polaków przed groźną ideologią, ale że media publiczne muszą być chronione przed groźnymi politykami. Ale to na marginesie. Dzięki Januszowi Kowalskiemu dowiedzieliśmy się, że obecne władze TVP mają lewicową linię.
Raczej nie.
Nie jestem pewien, panie pośle, tego, bo co prawda sprowadziły gwiazdeczkę, ale niekoniecznie po to, by ta gwiazdeczka promowała tęczową opresyjną agendę. Poza tym podejrzane jest bardzo, że wiadomości o 19:30, pokazując relację z Sylwestra i mówiąc o Black Eyed Peas, nie wspomniały o tęczowych opaskach, a Danuta Holecka, mówiąc o tym, miała smutną minę, co jest potwierdzeniem faktu, że doszło do wtopy, a nie zaplanowanej akcji. Janusz Kowalski, korzystając z okazji, zaniepokoił się o festiwal w Opolu. TVP dała zgodę, aby Krajowy Festiwal Piosenki Polskiej w moim rodzinnym Opolu zamienił się w czerwcu 2023 roku w otwartą manifestację tęczowych aktywistów. Skutki społeczno-kulturowe wpuszczenia homopropagandy do TVP będą dramatyczne. To nie jest żadna ekspresja artystyczna. Panie pośle, po co tyle nerwów? Po co ta, nie bójmy się tego słowa, histeria? W Opolu nie będzie żadnych zagranicznych artystów, będą tylko nasi, ci przewidywalni, więc nie ma powodów do obaw, oni żadnej maniany nie odwalą. Zwraca też uwagę ostra reakcja prezydenta Opola, Arkadiusz Wiśniewski. Napisał tak: Januszu, od 60 lat organizatorem festiwalu jest miasto Opole. Zrobię absolutnie wszystko, żeby na naszym festiwalu rządziła muzyka i kultura, a nie Janusz Kowalski. Zamknę bramy naszego amfiteatru przed tobą, tak jak niedawno przed prezesem Kurskim. Niech żyje wolność, muzyka i piękna tradycja naszego festiwalu. PS. Będę nawet bronił TVP przed tobą. Słuchajcie, co tu się porobiło? TVP zostanie obroniona przed Januszem Kowalskim. A kto obroni TVP przed inwazją propagandy pisowskiej? No na pewno nie właśnie Janusz Kowalski, bo jemu przeszkadza tęcza, ale propaganda pisowska, propaganda już nie. Z kolei prezydent Opola zamknął bramy amfiteatru przed Kurskim.
Nie wiem kiedy niby, bo na ubiegłorocznym festiwalu Kurski był jak żywy, nawet tańczył w amfiteatrze, pamiętam doskonale. Chyba że był tam na krzywy ryj, ale wątpię. A wracając do apelu Janusza Kowalskiego do premiera Morawieckiego w sprawie lewackiej ideologii na antenie TVP, tego protestu, tej skargi, to na razie odpowiedzi nie ma i pewnie nie będzie, bo premier ma ważniejsze teraz sprawy na głowie, tudzież ważniejszych ludzi, na przykład Zbigniewa Ziobro, kolegę Janusza Kowalskiego z Solidarnej Polski. Natomiast dlaczego Kowalski nie pisze w sprawie TVP do prezesa TVP zamiast do premiera, to już jest inna sprawa. Z tym, że ja bym pisał już jeżeli, to raczej do prezesa wszystkich prezesów, a nie do premiera. Strata czasu. W ogóle niesamowite rzeczy się dzieją. Tu tęczowe opaski na koncercie TVP, konsternacja wiadomości Danuty Holeckiej, protest Janusza Kowalskiego i innych polityków Solidarnej Polski. Sprawa nabiera wagi państwowej. A do tego Tomasz Kammel, gwiazda propagandowej TVP, w mediach społecznościowych odważnie oświadcza z okazji Nowego Roku, że chce żyć w kraju, w którym dziennikarze są obiektywni i zamiast uprawiania polityki rzetelnie relacjonują politykę. No, wystarczy, Tomku, pogadać z kolegami i koleżankami z TVP Info czy Wiadomości, powiedzieć im, żeby byli obiektywni i życzenie się na pewno spełni. Sam bym z nimi pogadał, ale nie mam już przepustki od pewnego czasu na Plac Powstańców, więc sorry, mogę sobie tylko gadać o tych sprawach w WTS-ie. Za chwilę inny kolejny przykład chorej sytuacji na rynku polskich mediów, ale najpierw sprawy kulturalne, z tym, że zanim oddam głos Antkowi, kilka słów o dziwacznym rankingu magazynu Rolling Stone. 200 najlepszych wokalistów, wokalistek wszechczasów. Owszem, pierwsza dziesiątka wymiata. Są tam Aretha Franklin, Whitney Houston, Mariah Carey, Beyoncé, Stevie Wonder, Ray Charles, Sam Cooke, Al Green, Otis Redding i Billie Holiday, ale poza tym w tej dwusetce, owszem, jest mnóstwo nam mniej znanych amerykańskich wykonawców country na przykład, natomiast nie ma takich genialnych artystów jak Celine Dion, Jim Morrison, Tom Jones, David Byrne z Talking Heads, Mick Hucknall z Simply Red, Eric Burdon z The Animals, David Gilmour z Pink Floyd, Jack White, Cher, Nick Cave czy Edyta Górniak. Z Edytą Górniak żart, ale tak całkiem serio, to ranking jest do kosza. A teraz już Antoś Orłoś, witam.
No, dziwny to był ranking, to prawda. Witam Państwa bardzo serdecznie w nowym roku. Dziś w Kąciku Kulturalnym zaczynamy od dobrych informacji. Otóż na świecie chodzi od jakiegoś czasu taka plotka, że Polacy to złodzieje straszni są. I tu z ręką na sercu muszę przyznać, że pewnie sobie na to zapracowaliśmy. No ale to nie jest dobra informacja. Dobra jest taka, że okazuje się, że ci wredni Niemcy to nie są od nas wcale gorsi.
W miejscowości Rostock z okazji 60. urodzin wokalisty Rammstein przed jego domem rodzinnym stanął pomnik przedstawiający artystę, ale już następnego dnia go nie było, bo został skradziony i co? <laughs> No chyba, że to Polacy. Polak natomiast raczej nie zagra w najbliższym czasie Jamesa Bonda. Pod uwagę ponoć brany jest teraz Lucien Levy Scout, znany z Emily w Paryżu, i Aaron Tyler Johnson, którego możecie kojarzyć na przykład z Bullet Train czy Godzilli, w której wcielił się w Godzillę. Ponoć to właśnie Godzilla ma w najbliższych częściach o agencie jej królewskiej mości przywdziać smoking i ratować świat. Zobaczymy. I jeszcze na chwilę wracając do kwestii pomników, to w Bytomiu w lutym w rocznicę śmierci Romana Kostrzewskiego ma zostać odsłonięta tablica pamiątkowa. Uroczystości będą towarzyszyć koncerty i na miejscu zagrają wszystkie metalowe kapele z Bytomia. No wiecie co. Tu mam apel do wszystkich Polaków, bez wyjątków. No, nie ścigajmy się z Niemcami.
Według artykułu 213 Konstytucji Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji stoi na straży wolności słowa, prawa do informacji oraz interesu publicznego w radiofonii i telewizji. Członkowie Rady nie mogą co prawda należeć do partii politycznych, ale nigdzie nie jest powiedziane, że nie mogą mieć koneksji, umocowań czy związków. Krajowa Rada, działająca od tego roku w nowym składzie, podobnie jak ta z poprzedniej kadencji, jest skrajnie upolityczniona, powiedzmy sobie jasno. 4 osoby są tam z nadania Sejmu i prezydenta, więc sami rozumiecie, są, mówiąc delikatnie, przychylnie nastawione do obozu rządzącego. Jedna osoba w tym pięcioosobowym gremium jest niezależna, inaczej mówiąc, nie ma nic do powiedzenia, a na pewno do głosowania. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ta sama Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji, która według Konstytucji stoi na straży wolności słowa, prawa do informacji oraz interesu publicznego w radiofonii i telewizji, atakuje stację telewizyjną za dziennikarski reportaż śledczy. Zaczęło się od tego, że Maciej Świrski, szef Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, sprawdzał, czy reportaż TVN24 Siła Kłamstwa był propagowaniem nieprawdziwych informacji oraz działań sprzecznych z polską racją stanu i zagrażających bezpieczeństwu publicznemu. Przypomnę, że reportaż Siła Kłamstwa miał premierę we wrześniu. Jego autor Piotr Świerczek dowodzi, mówiąc bardzo ogólnie, że podkomisja Antoniego Macierewicza ukryła dowody niezgodne z tezą o zamachu w Smoleńsku. Reportaż nagrodzono na gali Grand Press 2022 w kategorii Dziennikarstwo Śledcze. Widziałem ten reportaż, to jest niesamowita dziennikarska robota, niesamowita, naprawdę. Koniecznie zobaczcie. Stacja TVN wydała oświadczenie. Na wniosek Antoniego Macierewicza Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji zamiast stać na straży wolności słowa, chce nas za to ukarać. Celem takiej kary jest wyłącznie próba ograniczenia krytyki dziennikarskiej związanej z działalnością podkomisji.
Jest to niedopuszczalne w świetle konstytucyjnych zadań prasy, która jest zobowiązana do kontroli instytucji publicznych. W TVN będziemy publikować fakty, niezależnie od tego, dla kogo są one niewygodne. Na zakończenie jeszcze Jerzy Urban i jego obecność w podsumowaniu roku na łamach Wyborczej. Bohaterowie i mroczne postaci 2022 roku. Chcemy bohaterów, reszta precz. I mamy tam opisy różnych osób i ich działalności, zarówno tych żyjących, jak i tych, które zmarły w ubiegłym roku. Na okładce materiału m.in. wizerunek królowej Elżbiety obok wizerunku Jerzego Urbana. To jest pierwszy zgrzyt. A potem w zakładce Urban Legend czytamy. Gdy spojrzeć na jego życie z dystansu powązek, na których został pochowany, to sam Jerzy Urban by się zdziwił, że nigdy nie dostał w twarz, a tylko napis na swoim dawnym bloku „Urban ty świnio”. Dla jednych kanalia, bo rzecznik rządów PRL, dla innych najlepszy polski satyr, który przebijał swoim ostrym piórem balony patosu, zwłaszcza bogoojczyźniane. To jednak nie tak. Nie da się tych dwóch aspektów postawić na równi. Jak to trafnie ujął kiedyś pisarz Jakub Żulczyk. Urban miał piękny dowcip i IQ 1000, ale najważniejszą jego rolą pozostanie bycie tubą zbrodniczego ruskiego reżimu w jego najczarniejszej karcie. Jakub Żulczyk urodził się w 1983 roku, a i tak, proszę bardzo, jak dobrze podsumował Urbana. Ja w 1983 roku, czyli wtedy, gdy Urban był rzecznikiem rządu, byłem dorosłym człowiekiem i dobrze pamiętam, jak bardzo nienawidziłem jego kłamliwych wypowiedzi. Więc ja bym te słowa Żulczyka nieco zmodyfikował i brzmiałoby to tak. Może i miał dowcip oraz inteligencję, ale to nie ma znaczenia, bo i tak najważniejszą jego rolą pozostanie bycie tubą zbrodniczego ruskiego reżimu w jego najczarniejszej karcie. No dobrze, to tym razem wszystko. Z góry dziękuję za lajki, komentarze, udostępnienia, suby oraz za patronowanie. W kolejnym WTS-ie widzimy się już w niedzielę. Trzymajcie się, cześć!